Witam wszystkich serdecznie, z tej strony Draconikus. I rozpoczynamy kolejny odcinek z gry The Long Dark w trybie fabularnym. I chyba zmierzamy właśnie z powrotem do składu kolejowego. I chyba się zgubiliśmy. Nie, dobrze, idziemy. Przeszukałem tą leśniczówkę, wyspałem się tam. Niesiemy ze sobą włócznię, uszkodzoną włócznię. I naszym zadaniem jest właśnie tą włócznię naprawić przy pomocy pieca hutniczego. A oprócz tego pojawiło nam się tu kilka zadań pobocznych, które też sobie na pewno wykonamy. Widzicie, tutaj mamy, zmierzamy, a mamy też do znalezienia skrytki. Na tej mapie jedną. Podejrzewam na mapach, przez które będziemy wracać kolejne. Jest ona niedaleko składu kolejowego, w którym zmierzamy, więc może coś ciekawego tam będzie. I na pewno ją odwiedzimy.
Cold is making my head feel thick.
Jest mi zimno, jesteśmy przeciążeni. Jakieś zwłoki tu są? Może ptaki krążą? Nieważne. Tak, nie będziemy się teraz zajmować ich skurowaniem. Czy to... O, tutaj są zwłoki jelenia. Czy my dobrze idziemy? Tu powinniśmy odbić. O, gdzieś tu jest ta skrytka po drodze. Musieliśmy trochę amunicji stracić po drodze. Nie nagrywałem tego, ale zaraz po wyjściu z leśniczówki mieliśmy starcie z wilkiem. Na szybko szukaliśmy brodaczki, żeby uniknąć zakażenia. No i trochę nas poturbował ten wilk. Strasznie upierdliwy był, tak swoją drogą. Strzeliłem przy nim, on i tak zaatakował. Drugiego musieliśmy zabić. Jesteśmy praktycznie przy tym schowku. On gdzieś tu jest. Może tu na skałach?
A może tam na górze? To już mamy skład kolejowy. Nie widzę tu nic, co już ominęło schowek. A jesteśmy praktycznie na nim. Gdzieś tu. Chyba że tam na samej górze. Nie wiem, czy da się tam wejść. Z tego co widzę, nie bardzo. Chyba że tu pod spodem jest jakaś jaskinia. Tu gdzieś. No nie widzę miejsca, w którym mógłby być schowek. Więc jeśli wiecie, gdzie on konkretnie jest, to napiszcie w komentarzach. No według mapy to jesteśmy dokładnie nad nim. On powinien być przed tą skałą całą. Czyli gdzieś tu. Ewentualnie niżej. Tutaj gdzieś. Ale ja tu nie widzę nic, co już ominęło schowek. A tu jest. Dobra, znaleźliśmy.
I've been looking for you. Could end up being useful.
Zapałki, katalizator, brykiet, brykiet, złom. Tylko ten złom weźmiemy, bo on się nam przyda. Reszty nie potrzebujemy. Idziemy rozpalić w piecu. Będziemy starali się naprawić włócznię. No, wilk tam łazi. Te drzwi zamknięte, więc wchodzimy tylnym wejściem, które było gdzieś tu. Też zamknięte. Tu.
Bierzemy książeczkę, przyda się do rozpalenia w piecu.
I might have to drop some gear.
To już przeszukiwaliśmy wszystko. Więc rozbujamy ten piecyk i będziemy starali się naprawić włócznię. Pytanie, czy zużyliśmy cały węgiel chyba. A jeśli zużyliśmy cały węgiel, to niestety mamy przesrane. Bo bez węgla nie rozpalimy w tym piecu. Trochę węgla tu jest. Raz, dwa, trzy kawałki. Obawiam się, że to będzie za mało. Nie wiem, do jakiej temperatury będziemy w stanie podnieść za pomocą drewna, ale rozbijmy tą skrzynię. Rozpalmy w tym piecu. Nie mamy podpałki. Gdzieś tu gazeta była. Jest i ona. Rozpalmy ogień. Dorzućmy drzewa. Zobaczymy, jak będzie temperatura rosła.
That should do it. Let's do this.
A, automatycznie się rozpalił do tego poziomu. Fajnie. Grot włóczni. Dwa słomy mamy, młot, wszystko mamy. Rozpocznijmy tworzenie.
Guess I can add blacksmith to my growing list of skills.
Okej, mamy włócznię na niedźwiedzie.
Let's hope I don't have to put this spear to the test.
Czyli musimy wrócić do Jeremiasza. Zobaczmy, co moglibyśmy się pozbyć. Znowu. Cały czas jesteśmy przeładowani. To jest ciężkie. To nas troszkę odciąży. Napijemy się też wody. Jeśli będziecie słyszeć w tle jakieś krzyki, dźwięki, no to niestety uroki mieszkania za granicą. A jest tak duszno, że bez otwartego okna ani rusz. Co by tu jeszcze można zostawić z ciężkich rzeczy? Nie bardzo jest co zostawić. Jeszcze kilogramy by się pasowało pozbyć. Drzewo wyrzućmy. Jeszcze 37 gram. A to tę książkę. I jest gicior. Więc wracamy do Jeremiasza z naszym nowym nabytkiem w postaci włóczni i zobaczymy, co też on nam powie ciekawego. Tędy nie wyjdziemy. Musimy tylnym wyjściem znowu wychodzić. Tędy też nie. Gdzie to wyjście było? Tutaj. Przez zaplecze. Tu gdzieś, kurde, gubię się w tym całym baraku.
Dobra. Strzelba w dłoń. I ruszamy do Jeremiasza. Czyli musimy iść w tamtym kierunku. Nawet nie chce mi się przeszukiwać dokładnie tego terenu. Przy Jeremiaszu powinien być nasz śpiwór. Pamiętajmy o nim, żeby go tym razem zabrać. Gdzie ten Jeremiasz jest? Aż tam. I obawiam się, że mogliśmy stracić nasz śpiwór. A skoro on zwinął obozowisko, to również z tym obozowiskiem zniknął nasz śpiwór. A gdzieś to było. Ja śpiwora ani widu, ani słychu. No i nic, trzeba będzie. Może nam gra da jakiś inny śpiwór. W każdym bądź razie osuwisko. Chyba że to gdzieś tu było. A może tu gdzieś... Dobra. Chodźmy w tym kierunku. Rzeczywiście jakoś się tędy prześliźniemy.
No, jakoś się udało przedrzeć. Więc zmierzajmy w stronę osuwiska i wyjścia z tej mapy. Swoją drogą bardzo ciekawa mapa. Linia kolejowa przez środek, podobna jest do naszego jeziora. Aczkolwiek tu mamy piec hutniczy. Nie pamiętam, wiem na pewno, że w trybie survivalowym piec hutniczy jest na tej wcześniejszej mapie, torfowisku, przez które będziemy zaraz zmierzać. Na tej nie pamiętam, czy był, ale chyba nie. A może? Nie, naprawdę nie pamiętam. Musimy znowu się przedostać przez ten zawał. Przejdziemy tędy. Powinniśmy przejść. Oj, żeby się nie połamać. No, udało się jakoś przedostać. I zmierzamy ku wyjściu. Przyspieszmy troszkę. Wiem, że te odcinki mogą być dla was nudne, ale specjalnie nie wycinam nic. Jest dokładnie tak jak gram, bez żadnych przyspieszeń, bez żadnych wycięć, żeby to jest dla osób, które chciałyby poznać fabułę, nie kupując gry. Więc po prostu po kolei wszystko pokazuję tak, jak się dzieje w grze. No chyba, że naprawdę jest jakaś taka sytuacja, że wiadomo, co się robi w tym czasie, czyli przejście jakiegoś dłuższego odcinka. Tak jak było tak, że to jest z tym przejściem ze Leśniczówki do zajezdni kolejowej z powrotem. No tutaj nie przewijam, bo Ta droga była dość istotna fabularnie. No i już opuszczamy zniszczone tory kolejowe i docieramy z powrotem do torfowisk. I zobaczymy, czy tu spotkamy Jeremiasza, czy dopiero na następnym. A czy Jeremiasz to jest nasz traper, nie? Ale czy coś tu mamy jeszcze do zrobienia, czy mamy tylko przejść przez... No, mamy tylko przejść przez mapę, ale mamy tu skrzynkę. Z tym, że na razie nie będziemy się nią zajmować, bo później i tak będziemy, z tego co kojarzę, musieli na tą mapę wrócić. Do tych nadajników właśnie. A tutaj jest duża farma i na tej farmie właśnie w trybie survivalowym jest piec hutniczy. No i po prostu teraz musimy przejść torami do następnego rejonu. No i ten fragment przyspieszymy, no bo nie ma nic ciekawego. Nie będę go wycinał, tylko go przyspieszę w montażu. Naprawdę nie ma nic ciekawego. Musimy tylko przebiec po prostu przez tą mapę. A nie ma sensu, bo wam pokazało to w normalnym tempie. Więc do zobaczenia, gdy już będziemy w pobliżu domku naszego trapera. No i po tej dla mnie dość żmudnej O. Taki dziwny dźwięk w dość żmudnej drodze. A droga dla was trwała tylko chwilkę, więc była przyspieszona. Docieramy do wyjścia z torfowisk i spotykamy cholernego niedźwiedzia.
Ah, not feeling so cocky now, huh? And all it took was for me to go full-on Grizzly Adams. I'd better get out of here before he comes back.
Niedźwiedź już czuje respekt, gdyż posiadamy włócznię. A my wracamy do naszego trapera. Jesteśmy z powrotem w tajemniczym rejonie Tajemnicze Jezioro. I idziemy do domku trapera. Pogoda się nam trochę zepsuła. Jesteśmy zmęczeni, więc na pewno u trapera będziemy musieli przenocować, aczkolwiek nie ma tam łóżka. A to jest dla nas problem. Więc zastanawiam się. Odpuścimy na razie trapera i skoczymy sobie jeszcze do domku nad jeziorem. Wiecie tego tam, gdzie jest wilk. Znowu. No i znowu nas pochlastał cholerny wilk.
That didn't work.
Ale nic nam chyba nie zrobił.
Ach, nic nam nie zrobił. W każdym razie biegniemy do szefostwa ośrodka, czy jak to się tam nazywa, kierownika ośrodka, biura. Tam sobie wypoczniemy i w następnym odcinku udamy się do domku trapera i się z nim rozmówimy. Tam sobie też połatam ciuchy, bo teraz trochę się je pouszkadzały przez to starcie z wilkiem. Najemy się, wyśpimy. Tam chyba był drugi śpiwór, więc ten śpiwór zwiniemy. W następnym odcinku stamtąd ruszymy już do trapera i dowiemy się, co dalej z naszą przygodą. Więc jeśli się podobało, zostaw łapkę w górę. Ewentualnie napisz komentarz. Jeśli jeszcze tego nie robisz, to zasubskrybuj kanał. I koniecznie kliknij dzwoneczek, by otrzymywać powiadomienia o kolejnych odcinkach. I do zobaczenia w kolejnym odcinku z fabuły The Long Dark. Trzymajcie się cieplutko. Cześć!